Duchy w Piśmie Świętym. W Piśmie Świętym rozróżnia się duchy czyste, anioły, duchy nieczyste, demon, szatan. Anioł to zgodnie z encyklopedią katolicką istota duchowa zajmująca miejsce między Bogiem a ludźmi. Nazwa oznacza nie naturę, lecz funkcję pośrednictwa w przekazywaniu ludziom wyjątkowych poleceń Bożych. Według listu do Kolosan 1:16 aniołowie zostali stworzeni w Chrystusie i przez Chrystusa. Są zatem stworzeniami, a nie emanacją bytu samego Boga. Grają rolę wysłanników Boga. Choć są duchami, ukazują się ludziom nie tylko w snach i wizjach, lecz również na jawie, angelofanie, przyjmując zazwyczaj postać młodzieńców ubranych w szaty o niezwykłej bieli. Aniołów jest bardzo dużo. Niektóre, spełniając szczególne polecenia Boże, mają własne imiona, na przykład Gabriel, Michał, bądź bliższe określenia wskazujące na związek z Bogiem, na przykład anioł pański lub anioł Boży, archanioł. W pismach świętego Pawła oraz w listach katolickich podane są różne klasy aniołów, moce, władze, zwierzchności, panowania, trony. Mimo przepaści dzielącej człowieka od aniołów, nie wolno otaczać ich kultem boskim, a tym samym stawiać na równi z Chrystusem, gdyż On jest Synem Bożym, zasiadającym od chwili zmartwychwstania po prawicy Ojca, sprawującym absolutną władzę nad wszystkimi aniołami.